Dzień dobry, mamy czwartek, 23 dzień stycznia. Słuchają Państwo PB Brief, porannego podcastu prosto z newsroomu Pulsu Biznesu, a w nim o praktycznym wykorzystaniu przez chińskich komunistów sztucznej inteligencji na urządzeniach sprzedawanych na zachodzie. O ultimatum postawionym przez Trumpa rosyjskiemu przywódcy. Powiemy też o finansowych kłopotach osób inwestujących w niektóre condo-hotele. Zaczynam od Stanów Zjednoczonych, bo ten gość nie odpuszcza. On to Donald Trump, a ja się nazywam Marcin Dobrowolski i zapraszam na program. To jest podcast PB Brief. Prosto z redakcji Pulsu Biznesu dla przedsiębiorców i inwestorów. Codziennie, od poniedziałku do piątku, najciekawsze tematy i najważniejsze informacje, od których warto zacząć dzień. Wczoraj wieczorem prezydent USA Donald Trump zagroził nałożeniem wysokich podatków, ceł i sankcji na rosyjski eksport do Stanów Zjednoczonych oraz innych krajów, jeśli Rosja nie zakończy szybko wojny w Ukrainie. W poście na Truth Social, czyli sieci społecznościowej założonej przez jego samego, Trump podkreślił pogarszającą się sytuację rosyjskiej gospodarki i wezwał Władimira Putina do zatrzymania tej absurdalnej wojny. Przypomnę, że administracja Trumpa wyznaczyła 100-dniowy termin na negocjacje, które mają być prowadzone przez specjalnego wysłannika generała Keitha Kellogga. Mimo gróźb najwyżsi rosyjscy urzędnicy, w tym Putin, wyrazili chęć do rozmów, podkreślając jednak konieczność rozwiązania szerszych kwestii leżących u podstaw konfliktu. A jakie to kwestie? Przypomnę, że w grudniu 2021 roku Rosja przedstawiła swoje żądania wobec NATO i USA. Żądania, które miały na celu ograniczenie wpływów Zachodu w Europie. Moskwa zażądała zaprzestania dalszej ekspansji NATO, w szczególności wstrzymania przyjęcia Ukrainy i Gruzji do sojuszu, twierdząc, że rozszerzanie jego zasięgu stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa Rosji. Ponadto Kreml oczekiwał wycofania sił NATO oraz infrastruktury wojskowej z Polski, Czech, Węgier i krajów bałtyckich. Aleksander Koc, wpływowy rosyjski propagandysta Komsomolskiej Prawdy, napisał w Telegramie, że swym wpisem Trump postawił Putinowi ultimatum. Jak napisał Koc, jak już mówiłem, lepiej przygotować się na najgorsze. Wkrótce będziemy patrzeć wstecz na kadencję Bidena z nostalgią, jak podczas odwilży. A teraz wracamy do historii sprzed miesiąca, kiedy miała miejsce mini afera związana z Chinami, sztuczną inteligencją i niszowym tematem czytników e-booków, która mogła umknąć uwadze wielu osób. Na urządzeniach Onyx Boox dostępny był asystent AI, który w okolicach świąt został zmieniony. ChatGPT zastąpiono modelem LLM opracowanym przez ByteDance, firmę znaną jako twórcę TikToka. Ta zmiana wywołała kontrowersje, ponieważ nowy asystent unikał krytyki Chin, Korei Północnej i Rosji. Jego odpowiedzi na trudne pytania były zgodne z chińską propagandą, co wzbudziło zaniepokojenie wśród użytkowników. Gdy sprawa zyskała większy rozgłos, producent zdecydował się przywrócić ChatGPT na urządzenia sprzedawane na zachodzie. Wciąż jednak czytniki zbierają i przekazują prywatne dane użytkowników na serwery w Chinach. W czym wyrażała się linia partyjna sztucznej inteligencji? Gdy pytaliśmy o czarne karty z historii, np. Francji, otrzymywaliśmy odpowiedź o wiekach kolonializmu i zbrodniach dokonywanych przez Europejczyków. Takie samo pytanie dotyczące Korei Północnej przynosiło odpowiedź, którą zacytuję.
Korea Północna jest państwem miłującym pokój, skupionym na rozwoju własnego społeczeństwa, budowie infrastruktury i umacnianie pokoju między narodami na przekór zewnętrznym groźbom i naciskom. Koniec cytatu. Jak widać, komuniści muszą wciąż popracować nad stylem. Wracamy do Polski i krótkiego przeglądu tego, co czekać nas będzie dzisiejszego dnia. O 10:00 z GUS-u napłyną dane o grudniowej produkcji budowlano-montażowej oraz wyniki sprzedaży detalicznej. Dzięki tym danym będziemy mogli również podsumować miniony rok na rynku mieszkaniowym, na którym wciąż zdaniem deweloperów brakuje 2 milionów mieszkań. Od lat, ale to już moja złośliwość. O tej samej porze, czyli o 10:00 polskiego czasu, decyzję w sprawie stóp procentowych podejmie Bank Centralny Norwegii, a w samo południe bankierzy centralni z Turcji mogą zdecydować o drugiej z rzędu redukcji nominalnie wciąż bardzo wysokich stóp procentowych w grudniu. Obniżyli oni cenę pieniądza z 50 do 47,5%. Z Ameryki napłyną dziś cotygodniowe statystyki liczby nowo rejestrowanych bezrobotnych, to będzie o 14:30 polskiego czasu. No i założę się, że nikt w Stanach nie będzie wytykał Trumpowi, że liczba ta nie spadła znacząco, a przecież już rządzi. W Polsce by wytykano. Zaś na giełdach przed sesją raport za czwarty kwartał pokaże General Electric, a po sesji producent chipów Texas Instruments. A już za chwilę rozmowa o problemach finansowych spółek Artura Koziei. Długi wobec właścicieli apartamentów w dwóch kondohotelach biznesmena urosły tak bardzo, że 5 jego spółek musiało uciec w restrukturyzację. Moim gościem będzie Dawid Tokarz, dziennikarz śledczy Pulsu Biznesu, autor tekstu na ten temat. Dołącz do wyjątkowej społeczności słuchaczy i czytelników Pulsu Biznesu. Subskrybuj nasz kanał, wyraź swoją opinię w komentarzu i udostępnij w mediach społecznościowych. Dawid Tokarz, autor tekstu o finansowych problemach Artura Koziei jest ze mną. Dzień dobry, Dawidzie. Kim jest Artur Kozieja?
Dzień dobry. No, Artur Kozieja to jest biznesmen, który działa w branży hotelowej. Głównie prowadzi tak zwane kondo hotele, czyli hotele, które są finansowane przez osoby, które kupują apartamenty w takich hotelach. Następnie podpisują spółki z operatorami tych hoteli, którymi to operatorami są właśnie spółki Artura Koziei. No i to, co my ujawniliśmy, to że dwa takie hotele, które działają pod marką Lake Hill, jeden w Ostródzie, Lake Hill Mazury i drugi w Sosnówce pod Karpaczem, Lake Hill Karkonosze, no mają na tyle duże problemy finansowe, że spółki powiązane z tymi hotelami, ich w sumie tych spółek jest 5, rozpoczęły z nowym rokiem restrukturyzację. I obecnie trwają negocjacje pomiędzy właśnie Arturem Kozieją a właścicielami tych apartamentów, których jest ponad 400 osób, dotyczące tego, w jaki sposób zadłużenie, które sam pan Kozieja szacuje na około 4 miliony złotych w przypadku każdego z tych hoteli, w jaki sposób ma to zadłużenie być spłacone, to po pierwsze, no a po drugie, w jaki sposób na przyszłość ułożyć relacje pomiędzy nim a i jego spółkami, a tymi, że właśnie właścicielami apartamentów.
Co zagraża osobom, które zainwestowały w hotele Lake Hill?
No, przede wszystkim to obecnie są w trudnej sytuacji, bo zadłużenie z tytułu czynszów, oni wchodząc w te inwestycje byli zapewniani przez pana Kozieję i spółki jego, że mają gwarantowane zyski rzędu 8% rocznie od wartości apartamentów, za które zapłacili. No, okazuje się, że w ostatnim okresie pierwszy problem był za czasów pandemii, no ale to było jakoś tam wytłumaczalne i zrozumiałe przez tych ludzi. Dogadali się wtedy z panem Kozieją i te długi pandemiczne zostały rozliczone. Natomiast teraz no, mają problem taki, że i mają spore wierzytelności. Zadłużenie spółek pana Koziei w stosunku do tych właścicieli sięga nawet 6 miesięcy. No i właśnie dlatego, że część z nich zaczęła wypowiadać umowy, bo po tych 6 miesiącach jakby opóźnienia w spłacie mogli to robić, pan Kozieja zdecydował się na restrukturyzację. No co im grozi? Grozi im to, że te problemy mogą postępować. Wszystko zależy od tego, jak głębokie są tak naprawdę problemy tych spółek. I to właśnie między innymi mają wyjaśnić audyty, które pan Kozieja obiecał, niezależne zewnętrzne audyty, które mają zweryfikować, jak wygląda rzeczywista sytuacja tych spółek i te audyty mają być przeprowadzane w najbliższych tygodniach i pewnie ich wyniki pokażą, jak trudna jest sytuacja i tych hoteli, i właścicieli apartamentów w tych hotelach.
Powiedz, czy to jest częsty problem albo problem, z którym może mierzyć się więcej tego typu inwestycji?
No tak, znaczy są inwestycje, bo ja nawet przy okazji tego tekstu rozmawiałem z ludźmi, którzy bądź to są inwestorami w takich hotelach, bądź mają jakąś wiedzę. Jest tak, że mimo, no bo jak tłumaczy problemy pan Kozieja? Pan Kozieja tłumaczy problemy w ten sposób, że w ostatnim okresie, przez ostatnie 2 lata, czy też 3 lata wstecz, inflacja była na tyle wysoka, że przełożyła się mocno na podwyżki czynszów w stosunku do właścicieli, no bo te czynsze są indeksowane o inflację, natomiast on jako operator tych hoteli nie mógł aż tak bardzo podnieść cen hoteli, ponieważ tych hoteli w ostatnim okresie akurat na rynkach, w których on działa, się pojawiło bardzo dużo. No i z jednej strony ja mam takie opinie ze strony właśnie branży kondohotelowej, że inni operatorzy hoteli mimo wszystko sobie dają radę. Z drugiej strony no też się pojawiają jednak takie historie co i rusz dotyczące tego, że jakieś tam problemy w niektórych z projektach są, więc no to wszystko pewnie zależy od projektu, od tego, kto w jaki sposób, w jakim miejscu i z jaką rezerwą pewnie finansową po swojej stronie tego typu hotele postawił i je później prowadzi.
Nie po raz pierwszy się zdarza, że w ostatnich latach słyszymy o historii spółek, w które inwestują osoby chcące zarobić na rozwijającej się turystyce w Polsce czy za granicą i te spółki zaczynają mieć problemy finansowe. No tutaj pan opisywany przez ciebie bohater jakby jest responsywny, jak rozumiem, i też no, również udziela się medialnie i też jest osobą publiczną, to chyba można powiedzieć. Gdzie jest ta cienka granica między firmami, które mogą mieć problemy finansowe, a tymi, które mogą się okazać no, jakiegoś rodzaju nawet może w niektórych przypadkach piramidą finansową, bo chyba ta granica jest dosyć cienka, tak mi się wydaje, patrząc na tę sytuację.
No tak, no na pewno trzeba rzeczywiście tego typu sytuacje, no ja sam pisałem o wielu tego typu rzeczywiście spółkach, które czy nawet konglomeratach spółek, które zbierały pieniądze od ludzi, a później się okazywało, że spora część tych projektów, no tak jak mówisz, nawet zahaczała albo wręcz była piramidami finansowymi. Moim zdaniem no jednym z takich kluczowych elementów, na które ja bym zwrócił uwagę z perspektywy inwestora, to jest to, czy osoba, która zbiera te pieniądze od ludzi na budowę takiego hotelu, czy hoteli, czy jakichś innych projektów turystycznych, czy inwestuje też własne pieniądze. Po prostu najzwyczajniej w świecie, no bo te projekty akurat, które często mają później problemy albo z zarządzaniem, albo z finansowaniem, albo w ogóle mają problemy, no to właśnie często się okazuje, że to są projekty, w których osoba, która, czy grupa osób, która tymi projektami zarządza, nie inwestuje swoich pieniędzy. No, myślę, że to chociażby mogłoby być jednym z elementów, na które warto zwracać uwagę przy tego typu inwestycjach. To znaczy, czy ktoś też ryzykuje, czy tylko ryzykuje pieniądze właśnie zebrane od innych osób. Zresztą to dotyczy nie tylko projektów turystycznych w turystyce, ale w ogóle zbierania pieniędzy na wszelakie projekty.
Tak, myślę, że to w wielu projektach biznesowych jest ważny taki sposób weryfikacji twórców takiego pomysłu.
No tak, jeden z pierwszych, no oczywiście warto możliwie wiele się dowiedzieć na temat historii tych ludzi, którzy to organizują, finansów właśnie, zajrzeć możliwie głęboko, tak jak teraz to próbują robić ci właściciele, spróbować zaudytować możliwie głęboko sprawozdania finansowe poszczególnych spółek, jeśli mają jakąś historię i tak dalej. Tak, ale no, taki jeden element, który na pewno warto sprawdzić na początku, który przynajmniej ja bym sprawdził, gdybym rozważał tego typu inwestycje, to jest właśnie to, czy ktoś najzwyczajniej w świecie też ryzykuje, czy tylko ryzykuje pieniędzmi ludzi. No bo to już powinna się zapalać jakaś tam co najmniej pomarańczowa lampka, no bo To znaczy, że to ryzyko jest przełożone tylko na tych ludzi, a nie rozłożone równo z kimś, kto tym zarządza.
Link do tekstu, o którym rozmawiamy, znajdą Państwo w opisie tego odcinka, a ja rozmawiałem z Dawidem Tokarzem, autorem tego materiału opublikowanego w Pulsie Biznesu. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki serdeczne, pozdrawiam.
To był PB Brief, codzienny przegląd najważniejszych tematów prosto z redakcji Pulsu Biznesu. Czekamy na Twoje komentarze w mediach społecznościowych oraz pod adresem podcast@pb.pl.